Taki to urok tego wyjątkowego miejsca. Popatrzcie Państwo, jak dostojnie nadjeżdża. Ileż to urody, jak na 99-latkę.
Patrząc na ten parowóz, nie sposób nie wspomnieć o tym, że został on odbudowany do stanu pełnej sprawności w 1993 roku.
Mistrzu, no daj głos, daj głos! No pięknie, proszę Państwa, pięknie! Część już z Państwa zrobiła zdjęcia, to chwilkę za każdym razem będziemy mieli okazję popatrzeć na parowóz, kiedy stoi przed nami, a potem dostojnie ruszy. Ale tak dostojnie, a może z fantazją. A, trudno. Proszę Państwa, popatrzcie, jaką moc ma 90. A. Uwaga! Popatrzcie Państwo! No ciężko w to uwierzyć, że tyle lat i taka moc. I pozdrawiamy, pozdrawiamy, pomachamy ręce. Czy widzieliście Państwo, jak pięknie ten parowóz był umyty? I tylko jedną butelką fery. Także,
Miłośnicy kolei doskonale wiedzą, to parowóz, który został w latach 60. Ocalony przez Muzeum Kolejnictwa, następnie odbudowany i teraz jest sprawną maszyną w Wolsztynie.
proszę Państwa, ale jaka to sylwetka, jak to pięknie wygląda. Widać, że jest przygotowana do tych wielkich prędkości. Piękna Heleno!
Jak każda kobieta jest kapryśną maszyną, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że jest to rocznik 37, 1937 rok produkcji, czyli jak każda kobieta ma 18 lat, a oprócz tego można nią jeździć 130 na godzinę, to wówczas wszystko możemy jej wybaczyć. Proszę Państwa, ten parowóz został ocalony przez Muzeum Kolejnictwa w latach 60., natomiast w 1995 roku w ówczesnym ZMPK w Pile został odbudowany, jest sprawną maszyną, dumą wolsztyńskiej parowozowni.
Szanowni Państwo, w środku cudowna Beatka, cześć Beatka, pomachaj do ludzi, pomachaj tam do ludzi. Przyjechała w stanie, tak, żeby nadzorować prawidłową pracę pięknej Heleny.
Miał jakąś siłę mu zapaść, to Beatka szybkiej pomocy dzisiaj udzieli. Proszę Państwa, mówiłem o tym, jak zmieniają się kanony piękna. Jeśli jest taka duża, taka tłusta i jednocześnie jest taka piękna. Naprawdę. To zastrzeżone jest dla nielicznych. Jakie wielkie koła. Proszę Państwa, to jest średnica, tak? 2 metry, 2 metry. No i teraz zaczniemy. Jezu. Muszę stawać gdzieś dalej. Proszę Państwa, Państwo to słyszeli. I teraz czekamy na fantazyjne ruszenie, na ten start z obracającymi się kołami. Czy koło o takiej średnicy może się ruszyć w miejscu? Czy Helena, że tak powiem, ruszy z fantazją? Uwaga, uwaga! Jest Heleną! Gnaj, piękna! O Jezu, jakie to było piękne!
Jak słusznie zauważyłeś, ma potężne koła. Prędkościami osiąga, wspominałem, 130 km na godzinę i nie jest to jakaś teoretyczna prędkość maksymalna, tylko to jest taka prędkość, którą można osiągnąć na dobrym torze z normalnymi wagonami.
Czy Państwo widzą, jaka to jest moc? I proszę Państwa, pełen szacunek, szapoba oczywiście dla ekip, które podjeżdżają. Bo ten pokaz. Proszę Państwa, bo kiedy jest nas mało, to wiadomo, człowiek oczywiście chciałby zaprezentować swoje cacuszko, ale dzisiaj jest nas tak dużo, jest tak pięknie, piękne warunki pogodowe, może nawet troszkę za gorąco, więc oni